Witajcie kochani, ostatnie spotkanie przed świętami. Bardzo chętnie będę Wam życzyła wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego na te nie najłatwiejsze dla nas wszystkich święta. Kolejne niełatwe święta Bożego Narodzenia, ale mam wrażenie, że były już cięższe czasy. Też w moim życiu, pięćdziesięcioletnim wprawdzie. Przynajmniej ciężej przeze mnie odbierane, może byłam dzieckiem. Życzę Wam wszystkim zdrowia, życzę Wam dobrego samopoczucia, życzę Wam szczęścia, którym nauka się nie zajmuje. Nie wiem, jak sprawić, żeby ludzie byli szczęśliwi poza farmakologicznymi sposobami uzyskania tego stanu, których nie polecam. Oraz życzę Wam powodzenia w nowym roku, ale także takiego um, poczucia, że się dobrze żyje. Wielu książek pod choinkę. Teraz zaś chciałam się z Wami podzielić opowieścią, która nie ma w sobie zbyt wiele <laughs> z Bożego Narodzenia, ale naukowych opowieści o Bożym Narodzeniu, kiedy dokładniej, czy naprawdę oraz z jaką prędkością musi się poruszać Święty Mikołaj, żeby wszystkim przynieść prezenty, jest w mediach dużo, więc myślę, że się na mnie nie obrazicie. Natomiast ja Wam chcę dzisiaj opowiedzieć o czymś, o czym już pisałam, mianowicie o zbiorowej mądrości, którą można również pojmować jako stadną inteligencję. Zachowania stadne to jest klasyka jednej z gałęzi badań socjologicznych. Stadne w sensie behawiorystycznym, bo zachowania stadne wykazują zwierzęta i nie ukrywajmy tutaj ludzie. Mamy wśród nich. Mamy czasami dobre zachowania stadne. Na przykład ludzie stadnie zaczynają jeść mniej tłuszczów wielonienasyconych i będą zdrowsi. Albo stadnie zaczynają myć zęby, tak? Czyli pewne mody się wprowadza i proszę bardzo się przyjmują. Tak jak moda na choinkę, tak moda na mycie zębów. I to jest okej. Są stadne zachowania mniej interesujące z punktu widzenia dobrej przyszłości rodzaju ludzkiego, na przykład zbiorowe szaleństwa, ideologie, które zaprowadzały niektóre narody czy całe, całe grupy, całe kontynenty na skraj przepaści. Więc takie, takie badanie, dlaczego my się zachowujemy czasami zbiorowo, zbiorowo mądrze lub zbiorowo głupio, to są istotne rzeczy. Bo um, oczywiście gdyby y, myśleć w kategoriach inżynierii społecznej, to y, poznając te mechanizmy można by było promować y, te właśnie pozytywne, dobre i pożądane zachowania, y, a zapobiegać tym niepożądanym. Natomiast y, oczywiście oznacza to również, że ludźmi, y, znając mechanizmy y, takie, dałoby się manipulować zupełnie spokojnie, na przykład w zupełnie odwrotną stronę.
Badania prowadzi się na zwierzętach i bardzo ciekawym modelem również, bardzo ciekawym modelem mm, zbiorowych zachowań jest zbiorowy ruch zwierząt. Tak? <clears throat> Każdy, kto w dzieciństwie, bo teraz tego nie puszczają w telewizji zbyt często, nie wiem dlaczego, oglądał filmy Davida Attenborough. Jak ja miałam szczęście, bo w Polsce wtedy puszczano je. W niedzielę jakoś tak po teleranku był koncert symfoniczny, a potem leciał jakiś film przyrodniczy. <laughs> Tak to szło. I komu to przeszkadzało? Otóż um, każdy, kto ogląda filmy Davida Attenborough, zwłaszcza te afrykańskie yy, oraz te podmorskie, yy, mógł skonfrontować się z rzeczywistością ruchu stada, bo albo ławica ryb rusza się naprawdę, umówmy się, szybkie zwroty akcji tam następują, yy, tak i różnych antylop czy zebr na sawannie, proszę bardzo, również duże stada. I teraz istnieją również stada, <clears throat> co do których inteligencji miewamy wielkie wątpliwości. Na przykład każdy, kto widział redyk, widział, że musi być pasterz. E, o, tu mamy element bożonarodzeniowy, <laughs> wiadomo, Pan Jezus wstający przyszedł na świat pasterski, więc tu był ten pasterz. I to żaden pastuszek nie był taki malutki z kijeczkiem, bo <laughs> żadne owce by nie posłuchały, tylko to był solidny drab, brodaty, na ogół były przestępca, którego nigdzie indziej nie chciano zatrudnić, także pastuszkowie <laughs> śpiewają brodate, okropne, e, okropne postaci, e, e, czasem, czasem dość straszne z wyglądu. E, dlatego nie bez kozery Pan Jezus zawsze podkreśla, że on będzie dobrym pasterzem, <laughs> używając tej metafory. No więc mamy owych pasterzy, mamy psy, no idzie ten redyk, ale to jest tak, że właściwie ciągle trzeba dbać, żeby te owce sobie radziły. A tu się okazuje, i wykryli to badacze francuscy, z, głównie z Francuskiej Akademii Nauk, ale także z Uniwersytetu Côte d'Azur w Nicei i kilku innych afiliacji, chociaż autorów jest tylko trzech, są tacy modelarze. I oni w Nature Physics, to jest bardzo dobrze dla fizyków, bardzo dobrze, <clears throat> opublikowali niedawno taką, taki papier, gdzie opisują swoje autentyczne, eksperymentalne badania nad małymi stadami owiec, które się ruszają. Wyznakowali je, wychipowali je i byli w stanie śledzić, co tam się dzieje, jak one się ruszają. I zbudować model na tej podstawie, no bo to modelarze, tak? Który pozwala przewidzieć, no bo nie, po to są modele, po to są symulacje, u nas już był wywiad na ten temat, po to są modele i symulacje, żeby pewne rzeczy przewidywać. Przede wszystkim, żeby je opisywać również, żeby umieć odnaleźć w nich pewne, pewne, jeśli istnieją tam prawidłowości, to da się je odnaleźć. No i oni te, z tym stadem się przyglądali, bo do tej pory, szanowni Państwo, nie uwierzycie, ale uważano, że te stada, ten zbiorowy ruch to jest pewien rodzaj samoorganizacji, tak? Czyli no, stawiamy stado owiec i obserwujemy je i, no i one się samoorganizują, idą sobie.
Natomiast nie badano tego w dłuższych interwałach czasowych i jakby badano to w warunkach takich dość nienaturalnych, bo zdajmy sobie sprawę, że jak sobie idą te owce czy krowy na wielkich przestrzeniach amerykańskiego stepu, czyli prerii, jak idą, tak, te stada wielkie, to one idą długo, ale przede wszystkim ci, co je prowadzą, ci, co o nie dbają, a także dziko funkcjonujące stada w Afryce, one w ruchu są, kiedy są, a potem jest popas, wodopój. To są naturalne momenty, kiedy te stada się zatrzymują. Albo trzeba się zatrzymać i pozwolić im się zatrzymać, bo inaczej nam padną po drodze. Spadną z wagi i nie będą się do niczego nadawać, a my je pędzimy, jeśli już, to w celu, żeby na tym zarobić pieniądze, że one z nami idą. Więc to by było bardzo niemądre z, z przyczyn ludzkich. Zwierzęta same wiedzą, kiedy mają się na, napaść i napić. Więc tak jakby ten cały proces, że one się tak wielce samoorganizują, on nie, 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 nie uwzględniał dwóch rzeczy. Że ten ruch to jest takie zjawisko przerywane, że teraz się ruszamy, a potem sobie staniemy. I znowu się będziemy ruszać, a potem znowu sobie staniemy. Albo zlegniemy i będziemy leżeć. I nie brał pod uwagę, że nawet jeśli tego bardzo nie widać, to takie stada mogą mieć przywódcę. To jest kwestia określenia, które zwierzę nim jest. Tym Francuzom udało się ustalić, że ma miejsce coś, co bardzo pięknie <laughs> opisali chłopcy od Monty Pythona. Nie wiem, pamiętacie taki sketch? Dla mnie on jest po prostu niezapomniany zupełnie. Stoi taki chłop, tak, wiejski, w kapeluszu wiejskim słomkowym i stoi człowiek z parasolką złożoną i melonikiem i rozmawiają sobie oparci o płot pastwiska. Cóż to się dzieje? Owce spadają z drzew. A no tuż jest tutaj jedna taka sprytna, inteligentna owca, która je wszystkie namówiła, żeby właziły na drzewa, bo są, wmówiła im, że są ptakami. A owca nie umie latać i w związku z tym, ani nawet siedzieć na gałęzi, w związku z tym tutaj się dzieją rzeczy y, straszne i dlatego te owce giną, no ale tu się nie da nic zrobić, no bo one słuchają Haralda, a Harald jest inteligentną owcą. Y, najstraszniejsze ze stworzeń, inteligentna owca. <clears throat> To jest bardzo wszystko śmieszne, e, ale Francuzom coś takiego wyszło, że, tylko że na szczęście e, według tych francuskich badań nie, Harald nie rządzi cały czas.
Każda owca ze stada ma szansę w danym momencie ruchu, przez jakiś czas, niedługi, od popasu do popasu to maks, być przywódcą. I całe stado będzie słuchać tej jednej owcy bez dyskusji. Umiejętności przywódcze tej owcy nie są niezbędne. Co jest niezbędne zatem, to żeby ona sobie lepiej radziła jako przywódca. Dzięki czemu owce przejdą przez labirynt, przejdą przez jakieś skaliste miejsca, żeby sobie znaleźć kolejne pastwisko, znajdą wodopój. Można zatem być przywódcą lepszym albo gorszym, ale nie w wyniku tego, że się lepiej lub gorzej to stado kontroluje, bo ono obdarza tego przywódcę, nazwijmy to po ludzku, całkowitym zaufaniem. Natomiast czy się jest lepszym czy dobrym, lepszym czy gorszym przywódcą, oznacza, czy sobie poradzę z dojściem do wodopoju, jeśli to jest właśnie nasz cel. Bo go potrzebujemy, bo jagnięta się muszą napić, inaczej padną. No i cześć. I teraz to jest duża rzecz, dlatego że nie było do tej pory modeli, które uwzględniały, że w ogóle te ruszające się stada mają przywódców, e, duże stada, a po drugie, że ta przywódczość jest rotacyjna. E, I że ona jest rotacyjna nie bez kozery i że ta rotacyjność powoduje, że na, powstaje zbiorowa inteligencja tego stada, czyli ponieważ każdy był przywódcą i spisał się lepiej lub gorzej, to wszyscy się tego nauczyli. Nie nau- jak należy spisać się lepiej, a jak należy spisać się gorzej. Nie nauczyli się, że tego właśnie trzeba uczynić przywódcą na zawsze. Nie, nie. Tylko kolejny raz zostając przywódcą, nawet taka, przepraszam za wyrażenie, głupia owca ma szansę zabłysnąć jak Harald, pod warunkiem, że nie będzie kazała wchodzić na drzewa i udawać ptaki, tylko iść do wodopoju, ponieważ ona z innych przywódców, obserwując, co się dzieje, nabrała tej mądrości, która pozwoliła im poprowadzić stado lepiej, niż ona sama by to zrobiła. I potem już jest lepszym przywódcą. E, teoretycznie. Innymi słowy dochodzi do, do, do doskonalenia, no ale oczywiście te stada nie są wieczne, tak? Nawet w naturze nie są, więc tu pozostaje kilka poważnych pytań. Jak nowe jednostki, czyli jagnięta, są wprowadzane w ten system? Na czym polega uczenie tego systemu? Bo to nie jest jasne na razie. E, tutaj jest też istotne, co się dzieje w sytuacji konfliktu interesów, czy on w ogóle zachodzi, tak? No bo jedni chcą pić, a drudzy chcą jeść, albo yy, co się da jakoś tam połączyć na ogół, albo jedne owce wyczuwają zagrożenie jako istotne, od którego trzeba uciekać, a inne nie wyczuwają go jako istotne. I w ogóle inne konflikty interesów. I czy zdarzają się walki? U dzikich przodków naszych owiec walki zdarzają się o samice w, w okresie godowym, to jest jasne, natomiast no jest pytanie, jak to jeszcze może bywać i czy to nie jest, na czym polegałyby walki o przywództwo nad stadem, gdyby istniały. Czy to się daje jakoś bezpośrednio aplikować do ludzi? No pewnie na razie nie, ale to jest ciekawe budowanie takich modeli i potem sprawdzanie, czy konkretne sytuacje społeczne na przykład się wpisują w ten model. Tak? Więc po to między innymi również, jeśli patrzeć bardzo antropocentrycznie, takie modele się robi. Będzie kilka takich nocy <laughs> w najbliższym czasie, kiedy trzeba nie iść spać, więc liczcie owce kiedy indziej i, i w celu zaśnięcia lepszego. Oglądajcie cyrki Monty Pythona, zawsze zachęcam, to jest moim zdaniem niestarzejący się humor. Natomiast również warto czasem pomyśleć, warto czasem pomyśleć nad ruchem i organizacją stad. I dobrze, że nauka się zajmuje takimi tematami, ja tak uważam, bo to bardzo ciekawe.